Partnerem programu jest Santander Bank Polska.
Środków z O F E nie moglibyśmy wypłacić sobie w dowolnym momencie, dokładnie, a środki z P P K jak najbardziej możemy, oczywiście z pewnymi potrąceniami.
O, tak, zlecając przelew.
My musimy pamiętać o tym, żeby budować ten kapitał, tu zwłaszcza słowa, które powinniśmy kierować do tych osób młodszych niż, niż starszych. E, zakładając oczywiście, że wiek emerytalny nie zostanie zmieniony, to te świadczenia będą bardzo niskie, bo żyjemy dłużej, e, co będzie się przekładało na to, że ten kapitał będzie dzielony przez większą liczbę miesięcy. To już odnosimy się do tej emerytury wypłacanej z pierwszego filara emerytalnego. dwadzieścia pięć procent wypłacamy jednorazowo, a pozostałe środki w stu dwudziestu ratach one są nam wypłacane. Także tutaj też ten mechanizm, taka jest konstrukcja ta, ta podstawowa.
Czyli przez dziesięć lat.
Pojawiają się głosy niektórych, niektórych osób albo takie komentarze, że może by wprowadzić jakieś zmiany w tej, w tej konstrukcji. Ja akurat stoję na stanowisku, że wszelkiego rodzaju zmiany mogłyby zepsuć, zniszczyć zaufanie do, do systemu i mogłyby spowodować to, że dużo osób, które oszczędzają, które widzą, że tutaj nie ma żadnych problemów w tym, w tym programie, zdecydowałyby się w takiej sytuacji na wypłatę środków. Ustawa o P P K przewiduje świadczenie w postaci poważnego zachorowania. To jest konkretny katalog chorób, które pozwalają nam wypłacić te środki z P P K.
Na przykład nowotwory.
Tak one zostały zdefiniowane w, w ustawie. Oszczędzajmy i myślmy o emeryturze wcześniej niż później.
Dzień dobry Państwu, Paweł Orlikowski, X Y Z i Można Jaśniej. Dziś ponownie Oskar Sobolewski, ekspert emerytalny rynku pracy, H R K Payroll Consulting oraz twórca debaty emerytalnej. Cześć, Oskar.
Cześć, dzień dobry.
E, Oskarze, dzisiaj o P P K, pracowniczych planach kapitałowych, a dlatego, że pojawiły się dość zaskakujące dane, jak ty też to opisujesz, m, dane P F R Portal P P K, czyli takiej spółki powołanej w sumie do promowania, edukowania na temat, y, em, samych pracowniczych planów kapitałowych. Okazuje się, że sporo osób dokonuje zwrotów, e, środków zdeponowanych w P P K. Jednocześnie nie do-, oznacza to wypisania się z P P K, czyli dalej oszczędzają, ale takich zwrotów i to nawet wielu, y, takie osoby dokonują. Z jednej strony, ja twierdzę, że to jest dobrze i źle jednocześnie, to znaczy i źle, bo szkoda, bo program ma służyć na oszczędzanie i odkładanie na emeryturę, ale dobrze, bo pokazuje, że to są nasze środki, a często z zaufaniem do programów publicznych, rządowych, jakkolwiek to nazwać, mamy pewnego rodzaju problem. No więc zacznijmy od podstaw. P P K, raz jeszcze przypomnijmy, bo to tak temat wraca raz na jakiś czas. Nie każdy pewnie ma do końca świadomość, jak to funkcjonuje, jak to, jak, z, z czym to się je, to P P K.
P P K to program, który został stworzony w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W drugiej połowie dziewiętnastego roku najwięksi pracodawcy zaczęli tworzyć P P K. Polega na tym, że buduje się oszczędności, buduje się kapitał na przyszłość wspólnie z pracodawcą i wspólnie z zasileniami ze środków publicznych.
Co miesiąc z naszego wynagrodzenia jest potrącana wpłata podstawowa uczestnika. Co do zasady dwa procent każdy do tego P P K wnosi jako uczestnik. Do tego pracodawca dokłada każdemu półtora procent swojej wpłaty podstawowej. Mogą być jeszcze wpłaty dodatkowe w taki sposób, że maksymalnie to jest osiem procent z tych dwóch źródeł. No i poza tym mamy wpłatę powitalną jednorazową, którą otrzymujemy i te osoby, które oszczędzają w P P K od dawna, no to otrzymały ją w, na samym początku, czyli to już kilka lat temu. A poza tym mamy jeszcze dopłaty roczne, czyli takie zasilenie co roku ze środków publicznych.
I to jest co roku, co roku, czy co roku przez ileś lat?
Co roku, w każdym roku jest wpłacane, o ile spełnione zostaną odpowiednie warunki, czyli odpowiednia pula środków zostanie w danym roku kalendarzowym wpłacona. Natomiast zakładając, że pracujemy i otrzymujemy przynajmniej tak, to nie ma problemu, żeby to, to, to uzyskać.
Co najmniej minimalne wynagrodzenie.
I tak to, tak to wygląda. I faktycznie, tak jak powiedziałeś, mamy zwrot środków, czyli możemy wypłacić wszystkie środki.
O, to jeszcze tutaj się na chwilę zatrzymajmy. Zrobiliśmy, bo <laughs> musimy porządkować sobie w Można Jaśniej, tak, wiedzę, żeby nie strzelać jak z karabinu, tylko rozjaśniało, żeby się nam jak najbardziej... O, mamy program, jest P P K, jest, yy, jestem u pracodawcy, ma, jestem w tym programie. Dochodzi do czegoś takiego jak zapis automatyczny, tak? On się co, co ile odbywa taki automatyczny zapis?
Na samym początku w ogóle tworzenia pracodawca nas zapisał, a później co cztery lata ma miejsce automatyczny zapis.
Czyli wszyscy, którzy mają umowę o pracę, jeśli nie zawnioskują o niezapisywanie, to będą zapisani.
Nawet ci wszyscy, którzy zrezygnowali na samym początku, są zapisywani, ale później mogą ponownie zrezygnować z tego oszczędzania, czyli złożyć deklarację rezygnacji z dokonywania wpłat do P P K. To jest zupełnie coś innego niż zwrot, o którym za chwilę powiem.
Tak jest, dokładnie. Czyli teraz mówimy o... A, yy, ostatni zapis był kiedy? Ten automatyczny?
W roku dwudziestym trzecim na początku i kolejny będzie w roku dwudziestym siódmym.
I teraz wyobraźmy sobie, że ktoś w dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, yy, wnioskował, żeby go nie dopisywać, bo można zawnioskować jeszcze na etapie przed automatycznym zapisaniem, żeby nie dopisywać z automatu, tak?
Luty, marzec to będą te istotne miesiące. Tak, tak.
To w dwa tysiące dwudziestym siódmym, mimo że się w dwudziestym trzecim nie zapisał, procedura rusza na nowo, czyli jeśli
Tak, bo ta deklaracja, którą rezygnacji właśnie złożyliśmy w roku dwudziestym trzecim bądź później, czyli na przykład albo to był marzec dwudziesty trzeci, albo wrzesień dwudziesty trzeci, albo teraz luty dwudziesty piąty, przykładowe miesiące, to ona jest ważna do końca lutego dwudziestego siódmego roku. Później traci ważność i jeżeli chcemy znowu zrezygnować, to mamy taką możliwość, składając po raz kolejny na cztery lata, chociaż tu są słuchy, że może być jakaś zmiana i ten okres e, dzielący nas od automatycznych zapisów będzie, e, będzie krótszy, krótszy, takie są pomysły, ale to są na razie zapowiedzi.
dłuższy. Krótszy.
E, Co do zasady na razie jest to co cztery lata, czyli tak jak powiedziałem, do końca lutego dwudziestego siódmego roku ta deklaracja rezygnacji z dokonywania wpłat do P P K jest ważna. Później, jeżeli będziemy chcieli zrezygnować, jak najbardziej możemy i jeżeli nic się nie zmieni w przepisach, to ona będzie ważna ponownie do końca lutego trzydziestego pierwszego roku.
No więc tak, yy, Ktoś sobie może pomyśleć, a o co im tak chodzi, że mnie tak nie chce tam być, a mnie na siłę zapisują. Ja nie chcę, a mnie zapisują. Coś tu chyba brzydko pachnie, ktoś mógłby tak pomyśleć. I wtedy jak usłyszałbyś taki głos, to co byś odpowiedział?
No bym powiedział, że chodzi o to, żeby przypomnieć o P P K z jednej strony, pokazać.
Ale przypomnieć można, że możesz się zapisać za wniosku jak chcesz, a nie za wniosku jak nie chcesz.
Ale właśnie tutaj są wykorzystywane elementy ekonomii behawioralnej, czyli z automatu zostajemy zapisani, czyli tutaj nie musimy niczego, niczego robić, żeby być w tym programie i oszczędzać, ale jeżeli chcemy z tego zrezygnować, no to już musimy podjąć działanie. I ustawodawca przyjął taką konstrukcję, że P P K jest jak najbardziej dobrowolne, ale żeby z niego zrezygnować, tutaj trzeba wykonać pewien, pewien ruch.
Wolny ruch.
Jak mamy na przykład trzeci filar I K X E, to są te indywidualne formy oszczędzania na, na przyszłość. Tutaj, żeby coś zrobić, no to musimy pójść, tu już jest bez pracodawcy, także zupełnie samodzielnie musimy to zrobić i podejmując taką, taką decyzję, udajemy się czy to do jakiegoś T F I, czy do, czy do banku, gdzie chcemy z tego rodzaju oszczędzania skorzystać, to my musimy wykonać ruch. W przypadku P P K sytuacja jest odwrotna, żeby nie oszczędzać, żeby nie uczestniczyć w tym programie, my musimy złożyć odpowiednią deklarację. Zresztą też ta deklaracja rezygnacji z dokonywania wpłat do P P K jest na wzorze urzędowym, tutaj została przygotowana, także bez względu na to, gdzie pracujemy, na tym samym dokumencie musimy, jeżeli chcemy oczywiście, bo to jest zawsze możliwość, a nie obowiązek takiej osoby zatrudnionej, żeby z P P K zrezygnować.
Ze względu na zamieszanie z O F E, otwartymi funduszami emerytalnymi, te środki nigdzie nie zniknęły, nie rozpłynęły się w powietrzu, zostały zapisane na subkontach w zusie, ale niesmak pozostał, błędy komunikacji, władza, e, no tak się składa, że akurat wtedy premierem był ten, ten który jest obecnie, ale no w-, chyba widocznie z tą komunikacją trochę kuleje, więc często pozostaje taki niesmak i ktoś może pomyśleć, zapisują mnie na siłę do tego P P K, bo pewnie chcą dokonać znowu zamachu na moje pieniądze. Biorą ode mnie, od pracodawcy, a potem przyjdzie ktoś, bo może ci nie, ci nie, ale nie wiadomo, kto będzie następny i mi to zabiorą jak O F E. Takie są mity. Ja specjalnie mówię takim językiem, bo tak ludzie często myślą. Jak się przebić przez tego rodzaju myślenie?
Faktycznie takie przeświadczenie gdzieś cały czas krąży. Czasami nawet jak się poczyta różnego rodzaju artykuły o P P K i spojrzy do sekcji komentarze, to właśnie widzimy, że tego typu głosy się pojawiają. No one niewątpliwie nie są, nie są prawdziwe. Tutaj ta właśnie prywatność środków, która z jednej strony została podkreślona wprost w jednym z artykułów ustawy, ale z drugiej strony też w samej konstrukcji i możliwości chociażby zwrotu środków, pokazuje, że to zostało zupełnie inaczej przygotowane niż O F E. Środków z O F E nie moglibyśmy wypłacić sobie w dowolnym momencie.
O, tak, Przelew.
Dokładnie. A środki z P P K jak najbardziej możemy, oczywiście z pewnymi potrąceniami, ale jeżeli będąc uczestnikiem P P K podjęlibyśmy decyzję na przykład pierwszego sierpnia dwudziestego piątego roku, nie chcę uczestniczyć i chcę wypłacić, nie chcę w rozumieniu, nie chcę trzymać środków P P K, e, tylko chcę je, chcę je otrzymać, składam odpowiednią dyspozycję, w zależności od tego, jaka instytucja, kilka dni to trwa i te środki do mnie trafiają. W przypadku O F E takiej możliwości nie było.
I co ciekawe, być może uszczuplę sobie przyszłą emeryturę, ale być może mam potrzebę tu i teraz skorzystania ze środków, bo jest coś ważniejszego w moim życiu niż może się tak zdarzyć, niż to życie na emeryturze. Choćby kwestia zdrowotna, choroby,
Chociaż ustawa o P P K przewiduje świadczenie w postaci poważnego zachorowania, to jest konkretny katalog chorób, które pozwalają nam wypłacić te środki z P P K.
na przykład nowotwory.
Tak, one zostały zdefiniowane w, w ustawie, albo amputacja kończyny i wtedy możemy wypłacić dwadzieścia pięć procent środków, które mamy w P P K, bez żadnych, bez żadnych strat.
Strat.
Także tutaj też to jest przewidziane.
No właśnie. A jeśli nie chcę się tłumaczyć, po prostu potrzebuję, bo tak, bo nie wiem, i złożyłem, albo na przykład chcę, chcę zobaczyć namacalnie, czy to są naprawdę moje pieniądze, albo mówię, okej, tu się ileś uzbierało, a może to na I K Z E przerzucę, bo widzę, że to jest moje. Można dokonać tego zwrotu. P F R portal P P K podał dane, tu te akurat dotyczą końca maja, że blisko siedemset osiemnaście tysięcy osób uczestniczących w P P K dokonało zwrotu środków i ta łączna kwota zwrotu wypłaconego przez P P K to jest pięć miliardów osiemset milionów złotych, które trafiło na konta tych, którzy tam odkładali, nie sami przecież, prawda, bo odkładali oni i pracodawca. Ale tu się pojawiają pewne wątki. Natomiast zacznijmy od podstaw. Co tracę, kiedy dokonuję zwrotu? Takiego po prostu, bo są pewne potrącenia.
Tak. Tak jak na samym początku mówiliśmy, mamy trzy źródła finansowania P P K, wpłata podstawowa, wpłaty po prostu uczestnika, wpłaty pracodawcy i zasilenia ze środków publicznych. To idąc od końca, zasilenia ze środków publicznych tracimy, one wracają do systemu.
Powitalna i roczne, koniec.
I dokładnie tak. Nie ma ich. Tak, tak.
Kancelują się i bezpowrotnie one znikają.
Tak. Natomiast jeżeli zapiszemy się i będziemy oszczędzali ponownie i nabędziemy prawo do dopłaty rocznej, tutaj w tej sytuacji, to ją otrzymamy.
No to roczne tak, ale już powitalnej nie będzie.
Tak, dokładnie. Z drugiej strony mamy te wpłaty pracodawcy, wpłaty e, uczestnika. E, Z wpłaty e, uczestnika potrącany zostaje tylko podatek od zysków kapitałowych.
dziewiętnaście procent podatku Belki, ale od zysku, nie od tego, co zostało pobrane z pensji, ale ostatnio było to zyskowne, ale od tej górki.
Tak, od zysków. Także jeżeli nie ma zysku, to nie ma tego potrącenia. Tak, dokładnie. Natomiast wpłaty pracodawcy bierzemy trzydzieści procent, które trafia do ZUS-u. E, Ono jest księgowane na, na naszym, na naszym koncie w zusie, a pozostałe środki, te siedemdziesiąt procent, podatek od zysku odejmujemy i trafia do uczestnika.
siedemdziesiąt.
Także tak to.
Czyli de facto, jak ktoś odkładał, to nie dość, że to, co ze swojej pensji odkładał, to dostaje zwrot, a jeśli jeszcze został wypracowany zysk, no to od zysku, no wiadomo, podatek trzeba zapłacić od zysków kapitałowych, bo tak to funkcjonuje, ale dostaje tę kasę z powrotem.
Mm, na pewno nie mniej niż się wpłaciło, no chyba że byłaby strata generowana, ale raczej nie przewiduję, znaczy może się wydarzyć.
To w zależności od tego, w jakim okresie em, dokonujemy tych zwrotów. Na przestrzeni już tych ponad pięciu lat, w zasadzie sześciu lat funkcjonowania P P K mieliśmy i lepsze, gorsze e, momenty, co jest jakby charakterystyczne dla długoterminowego oszczędzania.
No, możemy sobie przypomnieć sytuację z tego roku, kiedy był marzec, kwiecień i decyzję Trumpa o cłach i bardzo duże zawalenie się giełdowe, a potem wyprowadzenie, bo, bo rynki finansowe mają tutaj wpływ.
Tak.
Zostawmy to na chwilę z boku, bo za dużo wątków będziemy otwierali, a chodzi o to, żeby było jak najjaśniej dotyczące tego zwrotu. Czyli tak, po pierwsze, zwrotu można dokonać, pieniądze księgu-, no właśnie, pieniądze księgują się na naszym koncie, tak?
Wielokrotnie.
E, czyli widzimy, że są nasze, ale to jednoznacznie nie, to jednocześnie nie oznacza, że my się z tego programu wypisaliśmy, czyli od każdej kolejnej pensji pracodawca pobiera te, y, znaczy w sensie nadal odkładamy środki.
Tak, tak, bo Tak, bo mamy zwrot środków, czyli wypłata tych środków, które trafiają do nas, ale z drugiej strony deklaracja rezygnacji, czyli rezygnacja w ogóle z P P K.
Jak to funkcjonuje?
Jeżeli chodzi o deklarację rezygnacji, my jakby wypisujemy się z P P K w tym znaczeniu, że pracodawca nam nie wpłaca, nasze wpłaty nie trafiają, nie ma nas na, dokładnie tak, nie ma nas P P K.
Do kolejnego automatycznego zapisu.
W momencie, kiedy składamy wniosek o zwrot do instytucji finansowej, bo to też trzeba podkreślić, że on jest składany do instytucji finansowej, my wypłacamy to wszystko, co mamy na naszym rachunku P P K, ale już kolejna wypłata, kolejne wynagrodzenie, e, otrzymujemy i pracodawca znowu nam potrąca naszą wpłatę, e, potrąca, mm, e, swoją, e, swoją w-, e, wnosi swoją wpłatę do P P K. Także ten rachunek wyzerowany w momencie zwrotu P P K zasileniami kolejnymi się będzie, e, powiększał.
I stąd jest, jak rozumiem, to dokonanie zwrotów wielokrotne. Czy na przykład jest tak, że ja mogę, bo właśnie, bo jeśli dokonuję zwrotu, to od razu muszę dokonać zwrotu wszystkiego, co tam mam? Nie ma takiej możliwości, że sobie na przykład
Nie. Zwrot oznacza wypłatę wszystkich środków, które są na naszym rachunku.
nie ma możliwości, że jak mam tam zdeponowanych dziesięć tysięcy, to wypłacę pięć, a pięć nadal pracuję. Okej, więc dokonuję tego zwrotu, więc jeśli czytam w tym raporcie, który też był przez Ciebie cytowany i analizowany, że są osoby, które dokonały jedenastu i więcej zwrotów. Oczywiście to jest ten najniższy odsetek, ale jedenaście i więcej razy wypłacały, to rozumiem, że to co, ktoś tam po prostu pra-, pracodawca co-, coś tam wpłaca raz na, nie wiem, trzy miesiące, no to, no bo coś się musi uzbierać, no to nie wiem, że chyba, że z każdego miesiąca na przykład sobie potrącę.
Tak, no, no w tym skrajnym przypadku może być tak, że ktoś to robi co, co miesiąc, bo też nie ma tych danych, ile, jak, y, jak jest rekordzista, ile zwrotów dokonał, y, rekordzista.
Co miesiąc.
Takich danych nie mamy.
Po prostu to są średnie jakieś, tak?
Tak, wiemy, znaczy nie, tutaj mamy po prostu kolejne kategorie w poszczególnych, tak, i, i więcej, ale nie wiemy, czy to jest, czy tak, no ale tutaj biorąc pod uwagę też od samego początku, no to jeżeli by to robił przez pięć lat, e, co roku, no to też by się ta liczba, mm, odpowiednia, e, odpowiednio zgromadziła.
Nie. A, okej. Że jedenaście i więcej, czy dwadzieścia, czy dwanaście? Tak.
E, Natomiast, ym, Część osób tam robi od dwóch do czterech, jeżeli pamiętam te, te, te przedziały w tych, w tych danych i tak dalej, także możemy też obserwować, jak to, jak to wygląda. Natomiast faktycznie no, te osoby, które zrobiły najwięcej zwrotów, no to było przynajmniej tych jedenaście zwrotów i, e, i więcej, co oznacza, że one mogą robić to na przykład co miesiąc, co, co kwartał. E, Pamiętajmy, że pracodawca co miesiąc tam z wynagrodzenia robi.
Tak, to trochę, jak rozumiem, właśnie, czy to, czy to mogłoby mieć jakikolwiek sens? No bo dobra, ktoś mówi, nieważne tam ta opłata powitalna i wpłaty roczne, ale tak, z mojej pensji coś tam idzie co miesiąc, może raz jest więcej, raz jest mniej, no ale przecież tam pracodawca też coś dosypuje, czyli tak jakby niektórzy sobie robią dodatek do pensji może z tego.
Można tak to nazwać, że tak to, tak to traktują. Natomiast no, to jest wszystko zgodne z przepisami ustawy o, o P P K i ta konstrukcja została na samym początku do przepisów wpisana. Pojawiają się głosy niektórych, niektórych osób albo takie komentarze, że może by wprowadzić jakieś zmiany w tej, w tej konstrukcji. Ja akurat stoję na stanowisku, że wszelkiego rodzaju zmiany mogłyby zepsuć, zniszczyć zaufanie do, do systemu i mogłyby spowodować to, że dużo osób, które oszczędzają, które widzą, że tutaj nie ma żadnych problemów w tym, w tym programie, zdecydowałyby się w takiej sytuacji na wypłatę środków. Czyli te osoby, które myślą, zwrot to nie dla mnie, w momencie, kiedy ktoś by zaczął coś robić przy zwrocie, pomyślałyby, tu mi się zapala jakieś światło, lepiej to przemyśleć i może wypłacić te środki, co oznaczałoby, że ta wypłata z, z P P K, te, ta wartość zwrotów mogła być dużo, dużo większa. Niestety to jest pewien koszt, który musimy ponieść z perspektywy, z perspektywy systemu i o tym też trzeba pamiętać.
Jak sobie tak liczę, jeśli ktoś zarabia pięć tysięcy, abstrahując od jego potrącenia, to to, co pracodawca wpłaci, te półtora procent, to by było jakieś siedemdziesiąt pięć złotych. Nawet niechby to nie, prac-, nie wypracowało żadnego zysku, żadnej straty. Tak czy siak z tych siedemdziesięciu pięciu złotych trzydzieści procent byłoby zapisane na koncie Z U S, czyli siedemdziesiąt procent byłoby wypłacone, to jest pięćdziesiąt dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Czyli jeśli ktoś zarabia pięć tysięcy, no to takich pięć dyszek dodatkowo, no bo wiadomo też ten zwrot to samemu było potrącone, ale tego nie, nie liczę, bo to jest potrącane z pensji, którą i tak się zarabia. No to czy dla takich pięćdziesięciu, sześćdziesięciu złotych warto, czy nawet no pewnie około pięciu dyszek co miesiąc? Chyba lepiej zostawić to, bo tu przechodzimy do sedna sprawy, dlaczego P P K ma opłacać się w długim terminie i jaki jest system potem wypłat. To znaczy w poprzednim odcinku o emeryturach ro-, mówiliśmy o tym, że emery-, najniższa emerytura, y, jest często po prostu głodowym świadczeniem, porównując ile zarabia się mając, nie wiem, najniższą krajową, a ile się ma mając najniższą emeryturę. Y, to dysproporcja jest tak duża, że każdy grosz do emerytury może s-, być na wagę no, w egzystencji, no bo po prostu czasami możemy sobie wyobrazić, że zapłacić, nie wiem, czynsz, koszty życia, jedzenie, leki, no to ta, na tej emeryturze nigdy za dużo.
Tak, to prawda i pamiętajmy też, że w przypadku osób, które mają do stu dwudziestu procent najniższego wynagrodzenia, Takie osoby zamiast, tutaj może trochę z innej strony, ale też z takiego edukacyjnego aspektu oszczędzania, one mogą sobie obniżyć wpłatę podstawową, czyli ten koszt miesięczny dla nich będzie niższy, a pracodawca i tak będzie tym osobom dopłacał półtora procent, czyli ta wpłata podstawowa będzie półtora procent. Osoba, która ma do stu dwudziestu procent minimalnego wynagrodzenia, czyli dzisiaj to jest w okolicy pięć tysięcy sześćset złotych w realiach roku dwudziestego piątego, ona może nie wnosić dwóch procent, o których mówiliśmy na, na samym początku, tylko w odpowiedni procent w widełkach pół procent, dwa procent, czyli może pół procent, może jeden procent, zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent, a pracodawca będzie i jej dopłacał. Także tutaj warto też o tym pomyśleć, żeby nie rezygnować z P P K, ale właśnie, żeby tym mniejszym kosztem oszczędzać, jeżeli czujemy, że te dwa procent jest dla nas za dużo.
I pamiętając o tym, że tak, opłata wstępna, ok, ale potem coroczna wpłata od państwa, plus to, co on od nas z pensji, plus to, co pracodawca ponad pensję jeszcze do tego dokłada. I teraz wyobraźmy sobie, że trwa to lat trzydzieści i przechodzimy na emeryturę, bo dzisiaj mamy na przykład jako mężczyźni trzydzieści pięć, za lat trzydzieści mamy sześćdziesiąt pięć, albo jako kobiety mamy dzisiaj trzydzieści lat, a za trzydzieści lat będziemy miały sześćdziesiąt. I wtedy dopiero, bo tu akurat bez względu na płeć, wypłaty można dokonywać od sześćdziesiątego roku życia, tak?
Tak, tak, jak najbardziej tutaj ustawa to, to, to zrównała ten, ten wiek. Natomiast oczywiście warto poczekać tak, żeby tutaj nie było też tak, że od razu skonsumujemy te środki i też pamiętajmy, jedna ważna uwaga, dwadzieścia pięć procent wypłacamy jednorazowo, a pozostałe środki w stu dwudziestu ratach one są nam wypłacane.
Do emerytury.
Także tutaj też ten mechanizm, taka jest konstrukcja ta, ta podstawowa.
Czyli przez dziesięć lat. No ale no to właśnie, teraz można jaśniej, bo odkładam całe życie w tym P P K. To czy czasem kosztem tych dziewiętnastu procent podatku Belki nie lepiej jest sobie to wypłacić wszystko i mieć na koncie, nawet po tych dwudziestu, trzydziestu latach, niż na przykład mieć taką sytuację, że przechodzę na emeryturę, mam środki z P P K, ale z tego wszystkiego wypłacają mi dwadzieścia pięć procent, a siedemdziesiąt pięć procent przez dziesięć lat. Nie da się tego skrócić, a jeśli nie dożyję?
Środki są dziedziczone, jeżeli byśmy yy, zmarli wcześniej niż, niż ten okres. Natomiast yy, chodzi o to, żeby ten kapitał nam w, w, został rozłożony w dłuższej, w dłuższej perspektywie. Tutaj akurat jest wyciągnięta pewna e, lekcja z P P E, czyli Pracowniczych Programów Emerytalnych, e, gdzie jest pewnego rodzaju dowolność, możemy ratalnie, możemy jednorazowo. Większość osób decyduje się na wypłatę jednorazową i te środki konsumowane są dużo, dużo szybciej, a tak to jest pewnego rodzaju takie uzupełnienie naszego
No bo mam tu i teraz gotówkę. Też taki poziom bezpieczeństwa dla wypłacającego, czyli dla P F R-u, bo z jednej strony mogą...
instytucji finansowych, bo tutaj każda instytucja finansowa gromadzi, P F R jest tym, który zarządza, natomiast P P K są instytucje finansowe, które zarządzają środkami.
Okej. No bo możemy sobie wyobrazić sytuację, że po prostu w tych latach prosperity, no na rynkach finansowych raz jest lepiej, raz jest gorzej, w skali dwudziestu trzydziestu lat raczej wszystko rośnie, ale są różne okresy, różne kwartały. Jak rozumiem, też wypłata co miesiąc pewnie tam te środki y, mogą krążyć i pracować. To nie, nie zawsze musi być tak z tych y, bieżących, znaczy trochę jak w systemie emerytalnym, prawda? Jest w stanie się transferować tymi środkami, no bo w końcu jeśli nie idzie to mm, balonowo w jednej kwocie od razu sto procent, no to te środki przecież cały czas pracują.
Tak, one są w tych funduszach już bardziej takich konserwatywnych, obligacyjnych, ale one cały czas jakby są w jakimś stopniu inwestowane, także te raty później, które są otrzymywane, one są w podobnej wysokości, ale nie jeden do jednego takiej, takiej samej, przez to, że te środki cały czas są w tych funduszach.
Znaczy one mogą być też wyższe na przykład.
Tak, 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 tak.
Okej. Yy, Okej, no to dobrze, czyli sens odkładania w P P K jest taki, że tak naprawdę znowu yy, doświadczenie pokazuje, że bardzo szybko chcemy mieć gotówkę w ręku, ale ta gotówka w ręku, tak już mówiąc teraz naprawdę i konkretnie i o myśleniu o emeryturze, ona się najczęściej rozchodzi. Albo się gdzieś da komuś w rodzinie, albo coś sobie remont ktoś strzeli na życiu emerytalnym, albo gdzieś na wczasy pojedzie, trochę pożyje, chwila, moment, nie ma gotówki i zostaje ta niska emerytura. Tu chodzi o to, żeby to było myślenie, że jak mamy emeryturę podstawową, przechodząc na emeryturę, dokładamy comiesięczną wypłatę z P P K i razem ta kwota co miesiąc daje nam swobodę funkcjonowania w każdym miesiącu, prawda?
Dokładnie tak, a im później też tym tych potrzeb jest więcej. Także e, pewnego rodzaju błędem jest wykorzystanie tych środków na samym początku i też pracujemy jeszcze, bo są osoby, które łączą pracę i pobieranie emerytury, e, albo w przypadku mężczyzn mogą pracować jeszcze przez pięć lat i pobierać te środki, co też jest pewnego rodzaju błędem w tej, w tej konstrukcji, ale jak najbardziej my musimy pamiętać o tym, żeby budować ten kapitał, tu zwłaszcza słowa, które powinniśmy kierować do tych osób młodszych niż, niż starszych. Zakładając oczywiście, że wiek emerytalny nie zostanie zmieniony, to te świadczenia będą bardzo niskie, bo żyjemy dłużej, co będzie się przekładało na to, że ten kapitał będzie dzielony przez większą liczbę miesięcy. To już odnosimy się do tej emerytury wypłacanej z pierwszego filara emerytalnego. Także budujmy ten kapitał, czy to jest P P K, czy P P E, w zależności od tego, co oferuje pracodawca, czy I K E, I K Z E, O I P E, czy inne formy też poza tymi rozwiązaniami systemowymi. To, o czym powinniśmy pamiętać i to, co dobrze, żeby wybrzmiało w naszej rozmowie, budujmy po prostu oszczędności. Jeżeli nie ufamy państwu, to róbmy to w inny, w inny sposób, czyli nie w tych rozwiązaniach, które, które wymienialiśmy, ale po prostu oszczędzajmy.
Ale to są chyba, chyba trzeba też zerwać z tym mitem nie ufamy państwu, bo te środki naprawdę mm, s-, s-, chyba są najłatwiej, yy, o, jeśli chodzi o oszczędzanie na emeryturę, to najłatwiej i najlżej jest w przypadku P P K.
Tak, bo w przypadku P P K nic tak naprawdę nie musimy robić. Pracodawca nam to potrąca, przekazuje do instytucji finansowej, I K E, I K Z E, O I P E, tutaj to sami musimy wybrać, przekazywać, przelewać.
No właśnie, musimy dokonać tej wpłaty, Trzeba być regularnym.
Pamiętać o tym, a P P K to...
Tak, można niby sobie zrobić stałe zlecenie, ale z drugiej strony prawda jest taka, że yy, może być taki miesiąc, w którym powiemy, a no nie, no to teraz potrzebuję na coś innego, no i gdzieś się wytraca.
A w przypadku P P K i tak jest to potrącenie z automatu przez pracodawcę dokonywane, no bo to robi, to jest obowiązek pracodawcy, dlatego to jest bardzo wygodne, jeżeli chodzi o tę konstrukcję. Ale tak jak powiedziałem, no niektórych się nie uda przekonać, to ważne, żeby do tych osób ta informacja trafiła, żeby oszczędzał w inny sposób, jeżeli nie ufa, nie, nie wybiera e, tego rozwiązania.
Szanowni Państwo, budujcie swoje portfele emerytalne, a szczególnie młodzi ludzie. Dzisiaj macie dwadzieścia, dwadzieścia pięć lat, wchodzicie na rynek pracy, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, bo często o emeryturze myśli się, kiedy zaczyna się zbliżać do wieku emerytalnego. I to już jest trochę za późno, jeśli na przykład z zerową poduszką finansową mamy wchodzić w myślenie o emeryturze. A mając dwadzieścia pięć, oczywiście często myśli się tu i teraz, ale szczególnie jeśli ma się umowę o pracę i możliwość uczestnictwa w P P K, to naprawdę...
Ale też oskładkowane umowy zlecenia, bo można być w P P K na oskładkowanym zleceniu obowiązkowo, także o tym też pamiętajmy.
No, czyli na takich, y, umowach, które pozwalają na uczestnictwo w P P K, warto być, nie warto rezygnować i warto pomyśleć o tym życiu, o którym dziś wydaje się bardzo odległe, bo później jak ono przyjdzie szybciej niż nam się wydaje, może być nieprzyjemne zaskoczenie, że mamy za mało, by się co miesiąc utrzymać.
Dokładnie tak, także to co najważniejsze, oszczędzajmy i myślmy o emeryturze wcześniej niż później.
Oskar Sobolewski, ekspert emerytalny i rynku pracy H L K Payroll Consulting, twórca debaty emerytalnej.
Bardzo dziękuję.
Ja nazywam się Paweł Orlikowski, X Y Z i można jaśniej. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem programu jest Santander Bank Polska.